Cześć, witamy z tajnego magazynu, a w sumie ogrodu D D R-u. Mamy tutaj moją T S sto dwadzieścia pięć z założonym silnikiem sto pięćdziesiąt. Motocykl mocno wyprawowy, mocno ulepiony, mocno zgruzowany, ale jeździ. Um, na tym motocyklu, a w sumie od początku motocykl kupiony też jakiś ponad rok temu, w lipcu chyba dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jako niesprawny ktoś próbował założyć zapłon C D I, niestety go to przerosło, też wiadomo, te zapłony nie są idealne. Ja to jakoś rozgryzłem, o, zaczyna padać w ogóle. Ja to rozgryzłem, odpaliłem, pojeździłem jakieś dwadzieścia trzydzieści kilometrów wokół komina i pojechałem na zlot po trochę ponad czterysta kilometrów w jedną stronę, załadowany e, z bagażami, z kuframi pneumanty dwudziestki szóstki, bo miałem wtedy założone i T S K dała radę, także naprawdę zacny sprzęt. Fakt, że tam był inny silnik, teraz jest silnik po remoncie założony, który był, miał być na testy, zanim wrócił do klienta, ale klient niestety okazało się, że mu za dużo życia nie zostało i poprosił mnie, żebym go sprzedał po kosztach, także zostawiliśmy go u siebie. Ja go wziąłem po prostu w rozliczeniu, oddałem mu tam różnicę i, i został. No i został, miał być, miał być testowany, dotarty tylko jakieś sto kilometrów, a już sobie zrobił, nie wiem, z pięćset. Ale w sumie wyjedzie i wróci ten, który tu był, bo moim zdaniem był trochę ciekawszy, bo był tam testowane były różne cylindry, kombinacje z głowicami i tak dalej. No ale do rzeczy. Motocykl wygląda jak wygląda, nie jest tutaj nic fenomenalnego. Po prostu zwykły ogrodowy gruz, który sobie żyje w ogrodzie i jest przepalany teraz sporadycznie, ale, ale jeździ po okolicy. Od samego przodu mamy, wiadomo, no, kierownica wysoka, żeby było wygodniej. Kierunkowskazy, kopia jakiejś Hondy um, i zaraz z przodu przeróbka przedniego hamulca. Mamy wstawiony, e, wstawioną krzywkę z tylnego, e, z tylnej piasty, z tylnego szczękotrzymacza, więc mamy dłuższe też ramy, automatycznie trochę większa siła tego hamowania jest i faktycznie tutaj to o tyle, o ile działa. Przechodząc dalej, gaźnik P W K dwadzieścia cztery milimetry, e, króciec dwadzieścia cztery, wszystko to jest w miarę, e, w miarę dobrze spasowane. Sam przerabiałem gaźnik, także tutaj nie ma nic, e, nic wielkiego. Spod kolanka się leje, ale to jest kwestia dokręcenia. Um, czujnik stopu wstawiony tutaj na trytki, bo jadąc na, na zlot albo wracając zgubił się stop, bo on był pierwotnie tutaj założony, ale to nie zdało egzaminu, także weszła trytka i trzyma i działa już tak od ponad roku. E, siedzi tam za, e, filtr stożkowy, gąbka. Miałem założony taki naj, naj, najtańszy siatkowy, zwykły stożek, ale to niestety nie zdawało egzaminu też, e, bo się za duża restrykcja była w momencie, gdy był e, zalany olejem. Sticker bomb, sticker bomb robiony z córką rok temu. Chciała sobie naklejki poprzyklejać na motor. Zaczęliśmy od tych tutaj na środku na dekielku, a potem kupiliśmy cały zestaw jakiś na Amazonie sticker bomba. Zrobiliśmy stelaże, zamiennik pod pneumanta, odciąg zrobiony z pręta od hamulca tylnego, skrócony i nagwintowana ośka wahacza, wstawiona śruba, żeby to było sztywne. Także jest, jest moc, amortyzatory Zwykłe opony Kenda. Kenda, Kenda, ile to jest Kenda? Jaka Kenda? Pisze tu model? Gdzieś tu pewnie będzie pisać, ale nie widzę. Nieważne. E, trzy zero osiemnaście z przodu, trzy i pół chyba jest z tyłu. Tłumik nierdzewny, jakaś tutaj albo manufaktura, albo samorobny. Działa to, nic się nie dzieje. Kufer, nierdzewka. Coś się śmiał, że grilla sobie założyłem, ale jest. Z reguły tu jest więcej gratów, tylko po prostu je wyciągnąłem, żeby, żeby nie trzeszczało, jak będziemy odpalać, bo niestety to strasznie brzęczy. Przebieg tego motocykla trzydzieści jeden tysięcy mil. Kierownica, chyba to jest nawet Domino albo coś takiego, nie wiem. Myślałem pierwotnie, że to z Bagheera będzie, ale to nie jest Bagheera, ale coś podobnego. Dobrze się z tym jeździ. No i, i nie mogę narzekać generalnie za, za, na pozycję jazdy. Błotnik przedni E T Z-ka. Tutaj jest e, zaślepka od napędu obrotomierza. E, właściciel tego, pierwotny właściciel tego silnika, gdy mi zlecał, to okazało się, że jego kartery były do, do niczego. On to miał zakładane, miał to zakładać do małego Tropika D S sto dwadzieścia pięć czy sto pięćdziesiąt, ale z tego ostatniego wypustu, więc już z szerokimi mocowaniami. Dlatego wy-, wyprodukowaliśmy taką oto zaślepkę na o-ring, także tam woda nie idzie, a, a, a spełnia swoją funkcję. Przedłużane nakrętki od głowicy, żeby tę głowicę dobrze docisnąć. Głowica była planowana. Tu generalnie w tym silniku było naprawdę kupa pieniędzy wpakowane, tam było tulejowane, o, wymiana tulejki, wiadomo, tulejowanie, żeby to było wszystko, czy osiowanie, e, tulejka wałka pośredniego. No masa, nowy wał, cylinder po szlifie, wymieniony napęd wstępny, no tu nie było oszczędności. Facet się miał wyprowadzać do Australii, wracać do siebie, a no, okazało się, jak już silnik był gotowy, przetestowany do odbioru, nie mogę się z nim skontaktować, odzwonił i po trzech tygodniach przeprosił, że, że się nie odzywa, ale mówi, zostało mu trzy miesiące życia max i, i, i czy bym mógł to sprzedać. Tak, no przykra sytuacja, no ale niestety takie jest życie, nikt nie wybiera. Po drodze na zlot, jeszcze tu widać, że jest stopka centralna jest na trycce. Po drodze na zlot pękła rama. Nie wiem, czy będzie widać, tam było generalnie smarkane. I tam, gdzie podnóżki są przy, przyspawane do ramy, to mi całe popękało od stawiania go na stopkę centralną przy tankowaniu. Prawdopodobnie to już też było pęknięte i, i wyzionęło ducha z całym tym bagażem, no bo miałem około sześćdziesiąt kilo bagażu na sobie. Stopka boczna spełnia swoją funkcję, podpora boczna stopka, zwał jak zwał, jest. Tu naklejki zlotowe. Na tym zlocie nie byłem, na tym nie byłem. Tu jest nasz bristolski, który w sumie dzisiaj się kończy, a to jest z ubiegłego roku. W tym roku nie pojechałem, nie mogłem. Nasza sekcyjna naklejka, a tu jest zlot ze stycznia, lokalny, e, Ogri Motorcycle Club, fajny klub, fajny zlot. No a tutaj znajomego naklejka. Tu jeszcze jakaś stara D D R-owska i tyle.
Z tyłu standard od późniejszej T S, to jest osiemdziesiąty piąty rok, czyli już lampa od E T Z. Migacze zdurtowane na te zakówki, ale działają. To było przed tym zlotem, to było generalnie durtowane na jak tylko szło, jak najszybciej, żeby zrobić przegląd i szalony pomysł wyjechać o pierwszej trzydzieści nad ranem, żeby o ósmej trzydzieści czy tam dziewiątej być na miejscu. W ogóle prędkość przelotowa tego motocykla na tym poprzednim silniku to było dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Em, na prosty, pod górkę schodziłem do osiemdziesięciu, osiemdziesięciu pięciu, trzeba było to jednak, e, trochę zredukować z tym bagażem. Momentami przekraczałem sto pięć bez problemu. I jak wracaliśmy, to jechało nas czwórka, były dwie dwieście, była dwieście pięćdziesiątka, trzysta jeden i E T Z trzysta i generalnie no dawałem radę, wiadomo, no nie było, nie było możliwości ścigania się, ale prowadziłem cały czas do, na powrocie i, no i chłopaki się nie musieli wlec za mną jakoś tam szczególnie. Wiadomo, jak już potem była dwupasmówka, to któryś tam wziął, wystrzelił, bo chciał sobie od-, odwinąć, no ale myślę, że jak na tak mały motocykl, to, to sobie dała dobrze radę. E, też przed tamtym wyjazdem założyłem nową kanapę D D R-owską oryginał. E, tylko że ona była już poprzecierana, więc wiadomo, że to nie było, nie było możliwości tego sprzedawania, więc poszła po prostu do mnie, żeby ta, ta gąbka nie była wysiedzana za bardzo. Wymalowane to jest tak jak widać, farba na farbę, ale mi to odpowiada, mi to nie przeszkadza. Jedynie co tu trzeba zrobić, to zbieżność, bo tu jest albo krzywy wahacz, albo jest krzywa rama, bo opona, e, jak wys-, jak jest zrobiona zbieżność, to obciera o, o gumę z, em, gumę łańcucha, co jest generalnie problematyczne, także zmienimy wahacz, założymy tutaj może od E T Z, um, dwieście pięćdziesiąt, spróbujemy może jakoś poczarować, żeby albo wzmocnić taki oryginalny T S-owy. I co tu jeszcze jest do zrobienia? A, linkę trzeba wymienić, bo ona po prostu bez tego pancerza, ona jest po pierwsze za słaba, bo się zaciąga, więc założymy od C Z albo od Jawy, bo one są generalnie grubsze. Bardziej to dopasujemy albo dołożymy, e, trochę lepszy naciąg tu na dole i, i założymy kapturki, bo, e, łapie ją rdza. Postoi jeden dzień i jest złapana. Także no, nie jest to żadna piękna sztuka, ale działa. Tak jak mówiłem, założony zapłon C D I, którego generalnie nie trawię, z tym zapłonem też były cuda. E, po, w momencie jak go założyłem, odpaliłem, pojeździłem, wróciłem ze zlotu, zgubiło się ładowanie. Szlak trafił, e, regulator napięcia. A później jak jechałem na zlot ten nasz bristolski w ubiegłym roku, dojechałem na swój magazyn, stąd to mam jakieś dziesięć kilometrów, żeby pozbierać jakieś jeszcze rzeczy dla ludzi, graty części i motocykl już nie odpalił. Więc wziąłem to wszystko, lałem, przyjechali znajomi, pewnie zgarnęli mnie autem, motocykl został tam i gnił. Co się okazało? Poluzował się impulsator i walił w koło magnesowe i wziął ducha. Także no niestety Ten, e, ten zapłon C D I to jest porażka. Także on, on wyleci i tu wrzuci normalnie sześć woltów. E, i będę, będę jeździł bezproblemowo, bez jakiejś tam awarii, bo, bo to po prostu wiemy, że działa, a vape'a nie będę kupował i szkoda na to pieniędzy w takim motocyklu. W ogóle opony Kendy były założone, bo mieliśmy robić wyjazd w terenie w tym ubiegłym roku, a tu chłopaki zrobili, a ja niestety nie pojechałem. Dobra, odpalimy sobie go, pociągniemy mu ssanie. Zapłon, e, zapłon, gaźnik P W K. No to raczej nie ma problemu z odpalaniem. Dosłownie dwa kopnięcia i, i to chodzi. Nie ma problemów z mocą, bardzo fajnie oddaje tą moc. Wszystko, e, wszystko działa. Można normalnie z tym jeździć po mieście. W ogóle jest świetny motor do jazdy po mieście. Nic więcej nie trzeba, a i na trasie też sobie daje radę. Wskakujesz na autostradę i lecisz normalnie za ciężarówką. Nie musisz się gdzieś pieszyć, nie musisz się męczyć. Jak trzeba, to i tą ciężarówkę też sobie tam powolutku wyprzedzimy, ale generalnie te dziewięćdziesiąt pięć do stu kilometrów na godzinę to jest taka prędkość, że idzie tym po prostu jechać cały dzień i, i motocykl nie będzie narzekał. No niestety ten Cooper brzęczy, ale, ale nic nie zrobimy, jak też załadowane to jest, jest trochę lepiej. Obroty są wysokie, bo jest zimna, ona jak się potem zagrzeje, to no, damy mu obciążenie, to też jest inaczej. Um, jak się zagrzeje, no to też te obroty trochę spadają. Nie? Um, zobaczymy w ogóle, jak łożyska wału z tym C D I-kiem, bo w tamtym, poprzez tym oryginalnym silniku, który to był, po tysiącu kilometrów, łożysko na wale złapało luz. Lata, góra, dół, także łożysko do wymiany. Ja już to powtarzałem wielokrotnie, te silniki źle znoszą zapłony C D I, źle to się łączy i, i po prostu łożyska padają. To nie jest, nie jest przystosowane do takiej masy wirującej, tak daleko wyniesionej poza, poza oś wału. No i tyle. Takie jest moje zdanie, takie, jest, takie są moje doświadczenia. Już ileś tych silników przerabiałem po zapłonach C D I. W dużych T S K, H T Z tak nie ma tego problemu w ogóle. C D I w E T Z to jest też porażka. A w tych małych, no niestety to łożysko sześćdziesiąt trzy zero cztery jest, jest za małe, a już tym bardziej sześćdziesiąt trzy zero trzy w tropikach, czy tam we wczesnych T S kach to jest, to jest już w ogóle pomyłka. Także tyle. Tak wygląda ten piękny gruz. Musimy w ogóle, zrobimy mu przegląd. Jak będzie przegląd zrobiony, to mogę pokazać, jak to jeździ. I, i wrzucimy ten stary silnik, ten pierwotny. Tam była głowica przerobiona, na, doprężona na dwanaście do jeden. To, i to jest ten motocykl sam na koło chciał stawać na pierwszym biegu. Także było, było ciekawie.
Dobra, na tym zakończymy ten dzisiejszy pokaz nędzy i rozpaczy. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy jeździcie na T S kach, czy, czy jeździliście, czy chcielibyście mieć, bo to jest chyba najfajniejszy motocykl na kategorię B w tym momencie w Polsce do jazdy, dużo lepszy niż te W S-ki wszystkie i S H L-ki, bo tym da się normalnie jeździć. Wiadomo, że na W S-kach też da się jeździć, ale, ale tu jest, tu jest dużo, dużo większy, większy komfort, dużo większa prędkość przelotowa, zamiast siedemdziesiąt osiemdziesiąt jedziemy osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, nawet do stu. Dobra, niechcący wyłączyłem za wcześnie, palec poszedł na wyłącz. E, jeszcze raz dzięki za uwagę, miłej niedzieli, trzymajcie się, cześć.